Witajcie ponownie, z tej strony Marcin Mączyński, firma SRW, program Tacho Czas Pracy. Dzisiaj kilka słów o dziennym, tygodniowym oraz dwutygodniowym okresie prowadzenia pojazdu. Zapraszam po krótkiej przerwie. Dzienny okres prowadzenia pojazdu to jest suma czasu jazdy pomiędzy jednym a drugim odpoczynkiem. Zgodnie z artykułem 6 rozporządzenia 561 dzienny okres prowadzenia pojazdu to maksymalnie 9 godzin, ale dwa razy w tygodniu może zostać przedłużony do nie więcej niż 10 godzin. Co to oznacza w praktyce? Że pomiędzy poniedziałkiem godzina 00 a niedziela 24 możemy wykonać dwie dziesiątki. To jest najważniejsze. Dwie dziesiątki pomiędzy poniedziałkiem a niedzielą. Czy to oznacza, że możemy wykonać z rzędu cztery dziesiątki? Tak, możemy wykonać cztery dziesiątki. W sobotę, w niedzielę, poniedziałek i we wtorek. Dlaczego? Ponieważ przypadają one do różnych tygodni. Tydzień jest od poniedziałku do niedzieli. Musimy pamiętać dodatkowo, że jeżeli kierowca jedzie 9 godzin 1 minuta, 9 godzin 2 minuty, 9 godzin 5 minut, to jest to już dziesiątka. Nie ma takiej możliwości, żeby uznać to jako jazdę na 9 godzin. A tygodniowy czas jazdy 56 godzin od poniedziałku do niedzieli, a dwutygodniowy czas jazdy to jest od poniedziałku do niedzieli za 2 tygodnie 90 godzin. Jeżeli w tym tygodniu jechaliśmy 50 godzin, to w przyszłym tygodniu możemy 40. Musimy pamiętać, że w przypadku czasu jazdy najważniejsza jest definicja tygodnia. Dwa razy w tygodniu pomiędzy poniedziałkiem a niedzielą na 10 godzin, 56 godzin w tygodniu, czyli pomiędzy poniedziałkiem a niedzielą i 90 godzin pomiędzy poniedziałkiem a niedzielą za 2 tygodnie.
Spójrzmy na grafikę. Jeżeli nasz kierowca do czwartku wykorzystał już 90 godzin dwutygodniowego czasu prowadzenia pojazdu, to nawet jeżeli wykona w piątek i sobotę odpoczynek regularny 45-godzinny lub odpoczynek skrócony 24-godzinny, to nie może w niedzielę wyruszyć w trasę, ponieważ dwutygodniowy czas jazdy zostałby przekroczony. Pamiętajmy, tygodniowy, dwutygodniowy czas jazdy od poniedziałku do niedzieli. Nasz kierowca mógłby tutaj dopiero wyruszyć w poniedziałek po północy.
Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, aby wchodzić na naszego Facebooka, subskrybować, lajkować. Hej, cześć, do zobaczenia.